Tak trudno znaleźć, uwierz mi, drugiego kogoś, kto by taki był jak ty, kto mówiłby w ten sposób, że świat by wydawał prostym się. I kto by się z mych żartów śmiał, choćby je dobrze znał. Gdyby mi los dać coś niech
Gdyby mi los dać coś chciał, niech uśmiech twój by mi dał. Gdziekolwiek chcesz iść, przyjdę, by przy tobie żyć. Wyśnijmy ten sen, ja i wy. Piosenka jest jedna, choć są głosy trzy. O, tak zawsze ma być.
Choć taki wielki świat, to zawsze znajdziesz mnie. Zawołaj imię me, na pewno zjawię się. Gdyby mi los dać coś chciał,
Niech uśmiech twój by mi dał.
gdziekolwiek chcesz iść, przyjdę, by przy tobie żyć.
Wyśnijmy ten sen, ja i wy. Piosenka jest jedna, choć są głosy trzy. O, tak zawsze ma być. Pani, co mi pani tu zrobiła?
No właśnie próbuję to wszystko naprawić. Moje życie to seria porażek.
O, czy to, to ten fragment wrzucimy w jakichś napisach końcowych?
Maria na
<laughs>
<laughs>